Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj będziemy się wspinać o tam, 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 na samą górę. Będziemy lecieć na samą górę. Nie wiem, co to są za sprężynki. Ja też mam taką sprężynkę, ale nie wiem, do czego ona jest, czy co do spychania innych ludzi. Nie mam zielonego pojęcia, ale podejrzewam, że we will find out. To są takie schody, nie wiem, czy to są takie schody Lego, czy schody co? Serowe schody. Co wy robicie? Mogę was... Ja się boję obok kogoś chodzić, nie? Żeby mnie nie zrzucili. Czy ja mam wziąć sobie tego paraszuta? W sensie, że co to jest paraszut? Spadochron? Czy nie wiem, czy ja mam złapać jakąś sprężynę? Też nie wiem, nie mam pojęcia. Słuchajcie, no tego trochę jest. Ej, idź z tą sprężyną ode mnie, co? Niech to będzie fajna, spokojna gra koleżeńska, a nie, że każdy się spycha sprężyną, jeżeli, mówię, jeżeli ta sprężyna jest do tego w ogóle, tak? Oczywiście, jeżeli gierka Wam się spodoba, link zostawiam Wam w opisie, tak jak zawsze. Zostawiajcie swoje łapeczki w górę, komentarze i subskrypcje. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Słuchajcie, biegniemy za jakimś tym. Boże, jak on się nazywał? O ja, no nie przypomnę sobie, jak się nazywa ten koleś. O, Pitbull! Jezu! Wiedziałam, że coś z psem, ale <laughs> chciałam powiedzieć Snoop Dogg. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ile to jest ludzi? Chyba trochę, chyba niedużo. Ej, dobra, ja naprawdę, ja nie ufam w tej grze ludziom, nie? Ja nie ufam. W ogóle da się tutaj wspiąć na samą górę, naprawdę? Idą, ta jaka ty? Skąd ty masz taki świetlny dywan w ogóle? Ja też bym chciała świetlny dywan. Kill all. Proszę tego nie naciskać. Ile się za to płaci? A, podejrzewam, że nie mają pieniądzów. Ja też nie będę traciła 100 robuxów, żeby ich pozabijać. Czemu mam ich zabić? Nic mi nie zrobili, chyba że ktoś mi coś zrobi i można by było wybrać opcję, że tego chcę unicestwić, to wtedy bym to zrobiła. Ty mi tutaj żadnym laserem nie naświetlaj drogi, bo ja się boję. To jakieś nutki, co ty robisz? To jest ten spadochron, który wygląda jak jakiś malinowy pancake. A dobra, jest ten. Jest checkpoincik. Czyli co, jakieś... Nie no, na pewno nie weszliśmy 50, kurde, no jakie 50? Może 50 zakrętów, ale nie 50 schodów. Nie wiem, czy to się kończy. Ej, skąd ona ma dywan? Ze sklepu? No na pewno nie kupię dywanu świetlnego za 800 robuxów. No chyba was coś, kurde, opuściło. Nie ma nawet opcji, nie ma nawet opcji, żebym tylko nie spadła, bo ja jestem zdolna do takich rzeczy, więc no, może być ciekawie ogólnie. Słuchajcie, ja nie wiem, ale oni tu chyba nie pokazują, na którym my jesteśmy poziomie, nie? Ja bym chciała wiedzieć, na jakim jestem poziomie. Uważaj. Nie wyleć za poręcz, dziecko.
<laughs> Mój lęk wysokości się odzywa, aż mi ciarki przeszły. Za chwilę oczopląsu dostanę, mogłyby się one zmieniać co jakiś czas. Na jakiś inny kolor, inny kształt. Inny kształt schodów. To by było ciekawe. Inną fakturę. Inna faktura, tekstura schodów. Ej, ktoś spadł, nie? Ktoś spadł, ktoś legitnie po prostu spadł z tych schodów. I będzie miazga na miejscu. Jest checkpoincik. Nie wiem, ile ja wchodzę. Czy ja na przykład wchodzę 500, 500, 500? Kurde, to co, tylko by były 4 checkpointy? W sumie 3 chyba? Idź mi z tą sprężyną, dziecko. Ja się boję. Ja się boję, ja się boję. Ej, no na pewno nie. O, co? Among Us mnie zabił. Podejrzewam, że tak, że ktoś tam jest najwyżej, jak dał radę i że tutaj po prostu pilnuje strażnik Teksasu 1. Mam nadzieję, że go tam nie ma. Ja mam paraszuta, mam sprężynę. Do czego jest ta sprężyna? Poczekajcie. Nie mam zielonego pojęcia, do czego jest ta sprężyna. Ona nic nie robi, chyba że jej źle używam. Gdzie oni byli? Ej, ja tułowia trochę nie mam kawałka, nie? Idziemy sobie w chmurki, idziemy sobie w chmurki, w chmurki. Ta jaki Pushin, ty. To był Pushin, ten kot taki? Na tym swoim rydwanie, magicznym dywanie kolorowym, tęczowym? Ej, nie ma ich tu. Chyba że oni jeszcze kawałek wyżej byli, ale nie sądzę. Ej, tu coś je... Jej! <gasps> Ui! Czekajcie. Czekajcie, jak to... Ej! Czym ja jestem? Ej, ja jestem... Ej, czym ja jestem? Jestem kotem? Ui! Ui! Oż, cholerciam. Łajen! Łajen! Ej, czekajcie, ja bym chciała się zobaczyć, jak ja wyglądam. Wow! Wow! Ej, za darmo to dostałam! Oczywiście, że nie kupiła za 800, nie ma nawet opcji. Wow! Wow! Ale frajda! Ale frajda! Wow! Chyba tu nie będzie żadnej bitwy na koniec, co? Ej, czemu ja się stałam kotem? Czy tam nacisnęłam na jakiegoś kumta? <gasps> O kurde, ale mnie wysadziło. Ja tamtą wysadziłam, a mnie zarazem taka siła była. Tak mnie odepchnęło, tak mnie nacisnęło. I co, nie mam już teraz tego? Ja chcę jeszcze raz, chcę kogoś strzelić, czekajcie. 3. Kogo strzelamy? Tego. No czemu nie? O nie! <laughs> O, <laughs> Dobre to było. Dobre to było, czekajcie. A sprężynka? 4. No i co ta sprężyna robi? Nie wiem, biorę sobie swój karpet. Whee! Ale czekajcie, może go użyję najpierw. O, bo spadnę. Jej! Jej! Za chwilę się rozbiję. Słuchajcie, dziękuję wam serdecznie, że byliście ze mną w tym odcinku i widzimy się następnym razem. To pa pa!